Witam kochani, runiczne miejsce mocy MiMeRuna. <laughs> Weź los w swoje ręce, tak mówi Tiwaz. Sprawiedliwość dziś, więc fajnie. Wszelkie sprawy urzędowe, sądowe mają szansę się rozwiązać, jeżeli sprawiedliwość jest po Twojej stronie, na Twoją korzyść. E, idź w kierunku realizacji swoich marzeń, celów. Tutaj Tiwaz będzie prowadziła za rękę, będzie pomagała podjąć decyzję. Pamiętaj, podejmuj decyzję, analizując wszystko za i przeciw, z wyciszonym umysłem. Jesteśmy na liczbach dnia, ważne dni na piątek, na osiemnastego października, ważne liczby, ale też może ten piątek być ważnym dniem dla Ciebie, tak? Tutaj. Nie ustawaj w drodze do celu, mówi energia. Ważne liczby trzy i dwadzieścia siedem i zobaczymy sobie jeszcze. trzy i dwadzieścia siedem, tu nam weszło jedenaście, pięć i sześć i sześćdziesiąt pięć, czyli trzy, pięć, sześć, jedenaście, dwadzieścia siedem, sześćdziesiąt pięć. Kochani, tak poczułam, że dzisiaj te liczby tak, takie liczby, któraś z tych liczb albo wszystkie są istotne, są ważne z jakichś powodów, kochani. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.